Tygodniowe przesłanie energii dla wszystkich znaków zodiaku. dwudziestego trzeciego września, dwudziestego dziewiątego września. Część pierwsza od barana do panny. Baran. Zakon Melchizedeka otulony światłem. Misja odkryta. Nie poddawaj się. Wyzwania i przeciwności są po to, by doświadczać i wynieść z nich lekcje. Zauważ, ile się nauczyłeś poprzez minione wydarzenia. Jeżeli stoisz teraz przed trudnym wyzwaniem i jest tobie ciężko, to zakon Melchizedeka przychodzi do ciebie, by powiedzieć, że nie jesteś sam i zachęcić do niepoddawania się. Musisz wiedzieć, że nawet w chwilach wszechogarniającej ciemność i strachu jest światełko w tunelu. Światło jest w tobie i przy tobie, więc wzywaj duchowe wsparcie, by niech zebrać siły, odwagę i skupienie potrzebne do przezwyciężenia trudności. Zakon Melchizedeka zapewnia cię, że jest przy tobie i poradzisz sobie z tym wyzwaniem doskonale. Byk. Aktywacja Merkaby Transcendencja. W niebo wstąpienie. Wznosisz się. Znalazłeś się w przestrzeni w niebo wstąpienia, podnosisz swoją wibrację i przyciągasz mądrość światła. W procesie wniebowstąpienia nie chodzi o opuszczenie wcielenia czy wymiaru, a o znalezienie harmonii między fizycznością a duchowością. Ta karta to znak, że znalazłeś tę harmonię. Poświęć uwagę, miłość i troskę zarówno sprawom przyziemnym, ciału, codzienności, jak i sprawom duszy, bo jest to klucz do udanego życia. Jesteś teraz otoczony przez światło i masz możliwość połączenia się z boską matrycą starożytnej mądrości. Bądź teraz świadomy informacji, przekazów i wydarzeń, bo wszystko, co ma teraz miejsce, wspiera twój wzrost. Wchodzisz na wyższy poziom wibracji, zatem wykorzystaj ten czas i leć wysoko. Bliźnięta. Błogosławieństwa gwiazdy Syriusza tak. Kontynuuj. Bądź widoczny. Forsuj. Odpowiedź na twoje pytanie brzmi: absolutnie tak. Gwiazda Syriusza przynosi tobie błogosławieństwa we wszelkich sprawach, zatem jest to idealny czas, by nie ruszyć naprzód ze wszystkimi projektami, które odkładałeś na później lub nie byłeś przekonany, czy warto się ich podjąć. Gwiazda Syriusza spełnia życzenia, więc przemyśl dokładnie, czego pragniesz. Miej świadomość, że znajdujesz się teraz pod wpływem energii, która zamienia twoje myśli w fizyczne manifestacje. Pomyśl zatem o tym, czego pragniesz, a nie o tym, czego się boisz. W tym czasie możesz poczuć się podekscytowany i pozytywnie nakręcony do działania. Nie przestawaj, a ujrzysz owoce swoich działań. Rak. Serce źródła wszechogarniająca miłość. Bezwarunkowa akceptacja. Ukojenie.
Zostajesz bezpośrednio podłączony do serca źródła, czyli Stwórcy życia i miłości. Możesz się spodziewać, że boska energia rozpuści wszelkie blokady na twojej drodze, ukoi ból oraz napełni pogodą ducha. Serce źródła zachęca cię, byś patrzył na siebie i innych pełen miłości. Kochaj i bądź kochanym. Zaakceptuj siebie i innych bezwarunkowo. Jeżeli miałeś wątpliwości, czy warto się otworzyć na miłość, to ta karta jest znakiem, byś to zrobił. Z czystą miłością płynącą od serca źródła ten czas będzie pełen wszechogarniającej radości. Otwórz swe serce. Lew. Aktywacja wyższego serca, opuszczenie tarczy. Boska miłość. Twoje serce jest uzdrowione. Z powodu wydarzeń mających miejsce w przeszłości, takich jak strach, rozłąka, złamane serce, zamknąłeś się w sobie, w obawie przed kolejnym zranieniem. Jeżeli próbowałeś się otworzyć, ale obawiałeś się, że jesteś zbyt wrażliwy na takie ryzyko, to dziś otrzymujesz znak w postaci tej karty. Opuść tarczę i pozwól sercu kochać. Wiedz, że miłości nie trzeba szukać, lecz tak naprawdę ona od zawsze jest w tobie. Kochając siebie, sprawisz, że przyciągniesz do swojego życia miłość innych. Jeżeli zamykasz się na miłość, to zamykasz się na twoje prawdziwe ja. Jeżeli opuszczasz swoją tarczę, to coraz więcej miłości się ujawnia i transformuje twoje życie. Miłość jest twoją prawdą. Panna. Oczyszczanie rady karmicznej, oczyszczanie energetyczne. Napisz swoją historię na nowo. Żyj swoją prawdą. Rada karmiczna, czyli duchowe istoty, które sprawują pieczę nad przestrzeganiem prawa przyczyny i skutku, przyglądają się teraz twojej osobie i wspierają swoją energią, byś przezwyciężył blokady, które hamują twój rozwój. Pamiętaj, że jeżeli czujesz się źle z powodu traumatycznej przeszłości lub przeżywasz bolesny czas, to wcale nie musi to trwać wieki i nadeszła pora, byś oczyścił się z tej karmy. Ta karta wzywa cię, byś zrobił to teraz i porzucił stare sposoby zachowania lub myślenia, które już tobie nie służą. Jeżeli tylko wyrazisz taką wolę, to podczas medytacji lub snu otrzymasz dodatkową porcję energii oczyszczającej, by proces przebiegał sprawniej. Cała zła energia, czyli na przykład fobie, traumy, a także nieudane związki, niewłaściwe zachowania, wstyd i inne niskie wibracje, mają teraz szansę rozpuścić się raz na zawsze, dzięki Radzie Karmicznej. Zaufaj procesowi.